And I got a great program for you this week.
Witam, dziś mam dla Ciebie wspaniały program.
I'm telling you what, this is where you can start changing your world really with the least amount of effort.
Będę mówić do Ciebie o rzeczywistości, w której rzeczywiście będziesz w stanie zmienić cały swój świat.
You know, really, people are so tired of trying to make their life better.
Nie będziesz musiał się tak bardzo wysilać, jak myślisz.
They want to. They read books about it. They hear motivational uh, uh, people talk about how they can get their life better.
Dziś ludzie są tak zmęczeni, próbując zmienić się na różne sposoby. Myślą, jak je ulepszyć, jak się zmienić.
And then they go out and try, and it doesn't. It, it just doesn't work. And the reason is what I call invisible boundaries or invisible barriers.
I niestety często ta zmiana nie wychodzi. A powodem tego są, jak to ja nazywam, niewidoczne bariery.
These invisible barriers around your life, they, they seem to be out on the outside.
Te niewidzialne warownie, mury ograniczające twoje życie często wydają się, jakby były gdzieś na zewnątrz.
And so it seems like you need to go out there somewhere and change things out there so that you can make your life bigger financially or bigger emotionally or, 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 or solve your health problem.
A więc wydaje się tobie, że musisz się wydostać na zewnątrz, aby polepszyć twoją sytuację. Może musisz założyć jakiś biznes, może musisz poprawić swoje zdrowie fizyczne lub emocjonalne, lecz jedyną drogą, abyś usunął te niewidzialne warownie, jest, abyś rozpoznał, co masz w sercu.
It seems like everything's gotta be solved out there somewhere. But the truth is, uh, you move boundaries because of what happens. It seems like everything's gotta be solved out there somewhere. But the truth is, Uh, you move boundaries because of what happens in your heart.
I dziś chcę Ciebie nauczyć, jak je zburzyć, jak je poruszyć.
And today, when we start looking at this thing about the heart, this isn't something new.
Kiedy patrzymy na to, co dzieje się w naszym sercu, wtedy dostrzegamy, że to nie jest nic nowego, co stało się w Nowym Przymierzu.
This isn't something that just happened in the new covenant. This is the kind of relationship God has always wanted to have with mankind.
To jest ten rodzaj relacji, którą Bóg zawsze chciał mieć z istotą ludzką.
You see, God is a heart God. We discovered that last week.
Widzisz, Bóg jest Bogiem serca.
God wants to relate to people from the heart.
Bóg chce odpowiadać prosto do naszego serca.
And, and, and in fact, God's always wanted the relationship that he had with people to be rooted in their heart so that it was real, so that it had nothing to do with the outside.
On zawsze pragnął, aby nasza relacja z Nim miała korzenie w sercu i aby zawsze była autentyczna i aby nie miała nic wspólnego z tym, co dzieje się na zewnątrz.
Now, the outside will follow if the heart is, is established in God's truth.
A więc nasze zewnętrze będzie podążało za sercem pod warunkiem, że serce podąża za Bogiem, a jeżeli serce podąża za Bogiem, wówczas również nasze zachowanie będzie to odzwierciedlać.
If the heart follows God, the behavior will eventually follow God. See, remember this. The heart is the real you. And that's so very important because your life, everything that's happening around you in your life is a reflection of who you believe you are in your heart.
Dlatego pamiętaj, nasze serce wskazuje na to, kim naprawdę jesteśmy. A więc nasze życie i wszystko, co dzieje się dookoła nas, jest odzwierciedleniem naszej wiary w to, kim jesteśmy.
And your heart, every time it beats, it sends a cell, or excuse me, it sends a signal to every cell in your body, telling every cell in your body to uh, conform to the belief that you have.
Nasze serce z każdym uderzeniem wysyła sygnał do naszego ciała oraz naszych komórek. Twoje serce nakazuje każdej z tych komórek podporządkować się pod to, w co wierzysz.
So imagine, you know, my, my heartbeat, I have a pretty good heartbeat for somebody my age.
A więc wyobraź sobie, załóżmy, ja mam dość silne serce jak na mój wiek.
My, my heartbeat is about sixty beats per minute.
Mam około sześćdziesiąt uderzeń na minutę, co oznacza, że w każdej sekundzie moje serce uderza, czyli bije całą informacją, która zawiera się w moim sercu oraz wszystkim, w co wierzę.
So that means that, that means that every one second, my heart is beating, and in my heart, everything I believe about me is stored in my heart. It's information that's been stored in my heart.
Każdy jeden szczegół, o którym wiem, za każdym razem, kiedy moje serce uderza, każdy detal tych informacji jest przesłany do każdej komórki mojego ciała.
And every time my heart beats, every bit of that information is sent out to every cell in my body. And we know this biologically. We know that the cells of the body receive a constant signal that programs them.
Możemy dowiedzieć się o tym także z punktu widzenia biologicznego.
But what most people don't know is, where does that signal come from?
Komórki naszego ciała otrzymują sygnały, które je zaprogramowują, lecz wielu z nas nie uświadamia sobie tego, skąd one pochodzą.
Well, I'll tell you where it comes from. It comes from your heart. It comes from who you believe yourself to be.
To pochodzi z twojej wiary w to, kim ty wierzysz, że jesteś.
So every second in my life, every Cell in my body is getting a signal telling it that it needs to be exactly in line with who I believe myself to be.
A więc każda sekunda w moim życiu, a więc w każdej sekundzie każda komórka mojego ciała otrzymuje sygnał, który im nakazuje, musisz się podporządkować temu, w co ja wierzę, że jestem.
And then that signal doesn't stop there. It literally goes to the world around me, and on a level that people don't even recognize, it tells people to treat me in a way that's consistent with who I believe I am.
Jednak na tym nie koniec. Ten sygnał się tam nie zatrzymuje, ale rozchodzi do otaczającego mnie świata w postaci, w której ludzie wokół mnie nie mogą tego gołym okiem rozpoznać. Jednak moje zachowanie dyktuje ludziom, aby traktowali mnie w sposób, w który ja wierzę w to, kim jestem.
You know, I remember in, in raising kids, and boy, I am not trying to say I did everything right. I'm not saying I know all the answers. I'm not saying any of that, but I am saying this.
Pamiętam, kiedy wychowywaliśmy nasze dzieci, gdy były małe, i nie próbuję powiedzieć, że byłem doskonałym rodzicem i że robiłem wszystko dokładnie tak, jak powinienem, jednak nasi znajomi zawsze mówili, jak to jest, że wasze dzieci nigdy nie pyskują, nie zachowują się źle.
People used to come to me sometimes and say, I notice that your kids never really get in your face. They never get smart with you and that sort of thing. Now, they probably did behind my back, but they didn't to my face. They would, they would say, well, what, what is the secret of that?
No, być może za naszymi plecami, ale zawsze mnie pytali, jaki jest twój sekret, co to jest?
And I said, it's just because of who I believe I am. I just don't believe that they can relate to me that way.
Odpowiadałem im, że przez to, że wierzę w to, kim jestem, ponieważ nie uznaję faktu, że moje dzieci mogłyby mówić do mnie w inny sposób, w rezultacie czego one również nie wierzą, że mogłyby mówić do mnie w inny sposób.
And as a result, they don't believe that they can relate to me, and they never did. And, and you know, it's just an amazing thing, the signals that we send off. You know, one of the things that's <laughs> really interesting, uh, is in dog training.
Dlatego niesamowitym zagadnieniem jest to, jakie sygnały nasze serce wysyła.
One of my favorite dog trainers is Cesar Millan. Cesar Millan is called the dog whisperer.
Kolejną fascynującą rzeczą jest trenowanie psów.
And, uh, you know, Cesar shows people that whatever they believe about themselves when they try to train their dog is gonna determine whether or not the dog obeys.
Moim ulubionym trenerem jest Cezar, który ma program telewizyjny pod tytułem Dog Whisperer. I ten człowiek, Cesar Millan, uczy właścicieli psów o tym, że cokolwiek myślą na temat samych siebie, kiedy trenują swojego psa, wówczas to będzie decydującym faktem tego, czy pies będzie ich słuchał, czy nie.
Isn't that amazing that animals around us, and, and we know that animals pick up pick up these nonverbal signals, these energetic signals.
Czy to nie jest fascynującym, że nawet zwierzęta wokół nas wyczuwają te impulsy, sygnały, które wysyła nasze serce?
We don't know where they come from, but they pick up these signals from us constantly. Well, I got news for you. Uh, the people around you, they don't know it.
Dlatego pragnę, byś pamiętał, że ludzie wokół ciebie na jakimś poziomie rozpoznają twoje sygnały.
On a level they can't recognize, they're constantly picking up the signals. And if you believe that, uh, if you believe you're a loser, if you believe you have to give in, if you believe you have to compromise, if you believe you can't say no to people, uh, uh, whatever it is you believe about yourself, if you believe you're gonna be taken advantage of, I'm telling you, the people around you are gonna show up who just have that sense that they can take advantage of you.
Dlatego jeżeli wierzysz, że jesteś skończony lub do niczego, że nie przedstawiasz żadnej wartości, że musisz się poddać, że musisz iść na kompromis i jeżeli wierzysz, że nie umiesz powiedzieć nie, kiedy powinieneś, w cokolwiek innego wierzysz na swój temat, może dajesz się wykorzystywać, deptać po sobie. Ludzie wokół ciebie od razu to wyczują.
The, s-, the heart is the seat of all that you are.
Dlatego serce twoje jest nasieniem wszystkiego tego, kim ty jesteś, a także nasieniem twoich uczuć.
It's also the seat of your abiding feelings. Now, God wants to have a relationship with you that you feel.
Bóg pragnie mieć z tobą prawdziwą, osobistą, intymną relację, którą naprawdę będziesz odczuwać.
Now, I understand, you know, every movement that comes along tends to have some reactionary elements to the previous movement.
Każde poruszenie ma tendencję mieć elementy reakcji poprzedniego poruszenia.
And so when the charismatic movement, which, which eventually produced the Word of Faith movement and, and you know, and other movements, uh, other spirit-filled movements, uh, but the charismatic movement emerged out of, of the Pentecostal movement.
A więc kiedy w ubiegłych latach pojawił się ruch charyzmatyczny w kościołach, a zatem prorokowanie, rozpoznawanie duchów, słowo wiedzy, rozpoznania, miały one początek najpierw w kościołach zielonoświątkowych tutaj w Stanach.
The Pentecostal movement was so rooted in emotions that, uh, that as the charismatic movement began to emerge, in other words, people that got baptized in the Holy Spirit, there was sort of a reaction against emotions.
Mimo że to było wspaniałe, bardzo wartościowe, jednak tak jak każdy ruch ma dobre i złe strony, był on również niestety bardzo ugruntowany w emocjach. Ludzie, którzy byli chrzczeni Duchem Świętym, starali się w jakimś stopniu odwrócić od emocji.
And I can even remember, I can make, I can remember making these statements. I, I didn't, I, I didn't mean them quite the way I Made them.
Pamiętam, kiedy sam nawet głosiłem w moich młodszych latach, Może nie miałem tego na myśli, ale mówiłem, że uczucia nie mają nic do rzeczy.
But you know, I used to say feelings ain't got anything to do with anything. Now, when it comes to making a decision, I cannot let my feelings rule me.
Nauczałem, aby nie zwracać na nie uwagę. I mimo że wiemy, Bóg ma uczucia, jednak On nie chce, abyśmy pozwolili, aby nasze uczucia nami rządziły.
I've got to make my decisions based on the Word of God.
Musimy podejmować decyzje w oparciu o Słowo Boże.
But at the end of the day, if I don't know how to change my decisions, feelings got everything to do with everything, because you can only follow your willpower so long, and eventually your feelings and emotions are gonna win out over your willpower.
Jednak jeśli w końcu sam nie wiem, jak zmienić moje decyzje, mając na uwadze, że moje uczucia są połączone ze wszystkim, ponieważ możemy podążać za swoją wolą tylko przez jakiś określony czas, aż w końcu twoje uczucia i emocje wezmą nad tobą górę.
Now, God is a social, emotional, relationship-oriented being. You say, well, how do you know that?
Więc Bóg ma uczucia, emocje, pragnie z nami relacji, zdając sobie sprawę z jej ważności.
Well, first of all, the Bible reflects it that we were created to have a relationship, but also, if we're created in our likeness or in His likeness, then we can understand God to some degree by the way that we're created.
Powiesz, Jim, skąd ty to wiesz? Ponieważ Biblia naucza, że byliśmy stworzeni, aby mieć z Nim relację. Jeżeli jesteśmy stworzeni na Jego podobieństwo, wówczas w jakimś stopniu możemy Go zrozumieć.
And God wants us to have something in our relationship with Him that is so powerful.
Bóg pragnie, abyśmy mieli coś bardzo niesamowitego, szczególnego w relacji z Nim.
And you're gonna see this from the Word of God. And I'm telling you, in, in my new book and in this series that we're providing to, to, uh, support this information, I'm trying to give you enough in this series right here where you don't have to have that, where you can where you can you can begin to minister to your life.
Zaraz zobaczycie to w Biblii. Dużo mówię o tym w mojej książce pod tytułem Przesuwając niewidzialne bariery. Jednak postaram się zmieścić w tym nauczaniu esencję, która może być dla ciebie na dziś niezbędna, bo pragnę tobie dać elementarną wskazówkę.
But if you wanna go deeper, if you really wanna apply more of this stuff, and you really wanna make this heart journey, then I wanna give you the tools to back you.
Jeżeli chcesz jednak iść na głębszy poziom, wówczas zapraszam cię do wszystkich moich nauczań.
But you're gonna discover uh, through all of this that, that in the original language of the Bible, God talks about being able to feel His love, being able to feel His presence, being able to experience Him.
Bo widzisz, gdybyś studiował w oryginalnym języku całą Biblię, zobaczyłbyś, że Bóg mówi, że możemy czuć Jego miłość, czuć Jego obecność, być w stanie doświadczyć Jego.
And He wants us to experience Him in a way that is so incredibly powerful that it dominates all of our feelings, and ultimately, those feelings direct all of our behavior.
I widzisz, Bóg pragnie, abyś doświadczał Go w tak szczególny, potężny sposób, że to będzie w stanie zdominować wszystkie twoje odczucia, uczucia, które automatycznie pokierują twoim właściwym zachowaniem.
Now, I just want to say this for a minute. I, I want to, to try to explain the difference between thoughts, or, or excuse me, between emotions are the product of the mind.
Teraz, jeśli możecie, spróbujcie oddzielić wasze uczucia od emocji. Emocje są produktem twojego umysłu, lecz uczucia są produktem twojego serca.
Feelings are the product of the heart. Somebody asked me in a meeting last week, they said, well, well, how do you know that?
Ktoś mnie ostatnio spytał, Jim, skąd to wiesz?
Where, where did you get those words?
Skąd wziąłeś to wszystko?
Well, I'm using words as best as I can understand them, and words that we kinda understand to explain biblical phenomena and some things that, uh, uh, phenomena, excuse me, and some things that are in the original language that we have no English words for.
Odpowiedziałem, próbuję używać słowa, aby wyjaśnić wszystkim ten fenomen biblijny oraz użyć słowa, które w przetłumaczeniu z języka oryginalnego niestety nie mają odpowiedników w naszych językach angielskim czy polskim.
But this is really, really important that you understand this.
Dlatego jest dla mnie bardzo ważnym, abyś coś zrozumiał.
Emotions emerge as a result of what's happening in your mind.
Emocje pojawiają się jako rezultat tego, co dzieje się w twoim umyśle.
Now, the great thing, emotions is this.
Wspaniałą rzeczą na temat emocji jest to, że możesz je łatwo włączyć albo wyłączyć, tak jak pstryczek do światła.
You can turn your emotions on and off just like this. And all it takes to change your emotions is to redirect your attention.
Aby po prostu zmienić twoje emocje, musisz jedynie zmienić kierunek twojej uwagi na coś innego.
In other words, whatever you put your attention on will cause certain emotions to, to start, and it will cause other emotions to stop.
Innymi słowy, w cokolwiek włożysz swoją uwagę, to zapoczątkuje twoje emocje, a także zapobiegnie powstaniu innych.
And this is why it's so very important that you that you, uh, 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 govern and manage what you expose yourself to and what you allow yourself to see and hear, because it creates emotions in you.
Dlatego jest to tak ważną rzeczą, abyś uważał na to, czym się karmisz, w jakich rzeczach się eksponujesz, na co się wystawiasz, co przyjmujesz, czym się karmisz, co oglądasz, czyli czemu pozwalasz kreować twoje nowe emocje.
You know, when I was getting seeking to walk out of this lifelong kidney disease that I'd had, that I had, one of the things I I had to do is I had to, I didn't discuss this with, with anybody.
Kiedy powoli wychodziłem ze schorzenia moich nerek, jedną z rzeczy, które naprawdę musiałem robić, to przede wszystkim starałem się nie dzielić ze wszystkimi o tym, przez co przechodzę, chyba że wiedziałem, że będą bardzo pozytywni i będą mnie zachęcać.
I didn't talk to hardly anybody about what I was going through unless I knew for a fact they would be positive and, and encouraging. And I, I mean, I, I had to guard what I watched on television.
Bardzo uważałem na to, co oglądam w telewizji, co czytam, co widzę w internecie.
I had to guard what I read. I had to, I had to guard certain conversations even with my doctor, because I did not want my emotions to go to some negative, destructive place that would eventually affect the heart.
Nawet musiałem uważać na to, jak rozmawiałem z moim lekarzem, ponieważ nie chciałem, aby moje emocje lub myśli ukierunkowały się w negatywne lub destrukcyjne miejsce, aby nie miały wpływu na moje serce.
So now emotions, you, you look at something, emotions come on really, really strong and really, really quick.
A więc kiedy na coś spojrzysz, wtedy silne emocje pojawiają się bardzo szybko.
And, and are acute, if you will.
Najczęściej nasze emocje pojawiają się w formie bardzo niewinnej, delikatnej, niezauważalnej, jednak wkrótce przemieniają się w bardzo silne.
They're acute symptoms in that they pop up really fast and, and, and get strong really, really fast. But emotions are fleeting and temporary. All you have to do to change your emotions is, is change your, your focus of attention, change what you're thinking about, change what you're talking about, change what you're looking at.
Jednak emocje są bardzo zwiewne i tymczasowe. Wszystko, co musisz zrobić, aby zmienić twoją emocję, to zmienić kierunek twojej uwagi, zmienić to, o czym mówisz, myślisz, to, na co patrzysz.
But now, feelings tend to emerge more from the subconscious level.
Jednak uczucia mają tendencję pojawiać się z poziomu twojej podświadomości.
And, and we now understand, and this is why, you know, twenty years ago, I could have written a book on the heart that would have been mind-boggling, but I would not write it for one reason.
I wiecie, dopiero teraz to rozumiemy. dwadzieścia lat temu mogłem napisać książkę na temat serca, która by spowodowała może małe poruszenie, ale nie napisałbym jej dla jednego powodu, ponieważ musiałem najpierw zrozumieć głębię relacji naszego wewnętrznego myślenia, który wpływa na serce z punktu widzenia biblijnego.
I had to understand the relationship of the subconscious mind to the heart from a biblical perspective. And I realized, see, subconscious means anything below my conscious awareness. So I realized that I have conscious, subconscious thoughts that emerge literally from the cells of my body.
Bo czym jest nieświadomość? Jest to coś, czego zewnętrznym gołym okiem nie jesteśmy w stanie dostrzec. Dlatego najpierw musiałem sobie uświadomić, że mam także nieświadome myśli, które pojawiają się bezpośrednio wypływając z komórek mojego ciała.
And this is that, that is, that is proven biologically, and that is proven, uh, uh, scripturally.
To jest udowodnione biblijnie, zarówno jak i naukowo, i medycznie.
But I also have, have thoughts and feelings that emerge specifically from my heart, from my sense of who I am.
Jednak mam również uczucia i myśli, które wypływają bezpośrednio z mojego serca i z poczucia tego, kim jestem.
This is what the Bible identifies as the deep thought.
Biblia nazywa to zagłębianiem się, głębokimi myślami.
Now, both of those could be classified as subconscious because both of them, uh, emerge independent of what we are thinking about, independent of where our attention is.
Obie strony mogłyby się kwalifikować jako nasza nieświadomość, ponieważ z obu stron, niezależnie z naszej woli, one się pojawiają. Tak więc wiemy, że emocje pojawiają się bardzo szybko, również bardzo szybko nabierają siły.
Now, come on quick. They get strong real quick. They go away real quick, and they're all based on what you're looking at.
Wiemy też, że one odchodzą bardzo szybko oraz że wszystkie mają oparcie w tym, co oglądasz lub co przyjmujesz do twojego serca.
So you can say it this way: emotions follow thoughts. So all I have to do to change my emotions is change what I think about, right?
Więc powiedzmy, emocje podążają za myślami. Więc aby zmienić moją emocję, muszę zmienić to, o czym myślę.
Now, the heart, on the other hand, or the subconscious mind, causes feelings to emerge.
A teraz podświadomy umysł powoduje uczucia, które się pojawiają.
Now, feelings, and I'm using emotion words that we can understand.
Pomówmy teraz o uczuciach.
Feelings, as opposed to thoughts, they emerge very subtly, very slowly.
Uczucia, jako nasze myśli, rodzą się bardzo wolno, jednak zakorzeniają się bardzo głęboko, do tego stopnia, że nawet tego nie zauważamy.
So you don't even realize what's happening. You don't realize that you're having a shift.
Nie uświadamiamy sobie faktu, że coś się w nas zmieniło.
Now, when feelings emerge, First of all, they come on slowly, pretty much undetected.
Kiedy uczucia się pojawiają, pamiętaj, że one przychodzą bardzo wolno. Nie jesteś w stanie rozpoznać kiedy, jednak kiedy już zaistnieją w naszym sercu, one są o wiele głębsze i silniejsze, potężniejsze niż emocje i jest je wiele ciężej zmienić, bo emocje mogłeś szybko zmienić.
And when they come on, they're deeper and stronger and harder to change than emotions. Because with emotions, you just change the thought, because emotions follow thought. But with feelings, it's just the opposite.
One podążały za myślą, jednak z uczuciami jest dokładnie na odwrót.
When feelings emerge, then thoughts follow feelings.
Kiedy uczucia się pojawiają, wtedy myśli za nimi podążają.
In other words, when feelings start emerging, the deep feelings of insecurity, the deep feelings of being a failure, the deep feelings of fear, the deep feelings of being overwhelmed or overcome by some situation, that emerges so suddenly that it starts taking you in a direction that, that you're, you're, you're not even realizing that you're shifting direction.
Inaczej mówiąc, kiedy uczucia się pojawiają, wówczas nasze głębokie poczucie niepewności, uczucie niepowodzenia, niepokoju, strach, depresja, obawy przed tym, że coś ci się nie uda, te uczucia pojawiają się nagle w tak niezauważalny sposób, że nawet nie wiesz, kiedy zmieniłeś kierunek swoich myśli i nie uświadamiasz sobie, że cały twój światopogląd się zmienił lub zmienia.
You're really not realizing that you're, that you're changing course. And when you're dealing with subconscious belief, the, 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 the beliefs of the subconscious mind or, or, or the beliefs of the heart, the problem is it is really, really hard to change course once you begin going in a direction.
Więc jeśli zmagasz się z wiarą w to, w co tak naprawdę w głębi serca wierzysz, albo nazwijmy to twoje zewnętrzne myślenie nie zgadza się z tym, co dzieje się w głębi tobie, wówczas rzeczywiście będzie tobie bardzo trudno zmienić kierunek, który właśnie teraz obrałeś, ponieważ będziesz jakby na wojnie z samym sobą.
Now, subconscious, the thoughts of the subconscious mind can be changed by creating strong emotions.
A te nieświadome myśli twojego umysłu mogą być zmienione tylko wtedy, kiedy wykreują się w tobie bardzo silne emocje.
But the problem is the thoughts and the beliefs and the feelings that emerge from the heart, because those have to do with your identity, with who you believe you are, those become your abiding feelings.
Jednak problemem będzie to, że twoje myśli, wiara i uczucia, które pojawią się prosto z serca, będą miały bardzo wiele do czynienia z twoją tożsamością, to znaczy z tym, kim wierzysz, że jesteś.
And this may sound a little confusing to you.
To one stają się twoimi ostrzegawczymi albo przestrzegawczymi uczuciami.
That's why I say this. I'm giving you as much as I can to help you so that you don't have to buy the book.
Może masz konsternację, może to brzmi myląco, jednak to staram się wyjaśnić w szczegółach w mojej książce Przesuwając niewidzialne bariery.
You don't have to buy the other series. I'm not, the, the goal here is not just to sell a lot of stuff. I want to give you something to help you, but, but we only have a limited amount of time, and these other resources are available so you can dive in and you can and you can sort this out as deeply as you want to.
Teraz raczej daję tobie pigułkę, jakby streszczenie całości. Jednak zachęcam cię, przesłuchaj ją całą, jest na moim kanale, przetłumaczona w języku polskim.
Or you can do your own scriptural research or, and your own medical research, just like I've done over the over the past forty years.
Przede wszystkim jednak sam zacznij poszukiwać Bożej prawdy w Jego Słowie, w Biblii.
Now,
Odkryj, jak prawdziwa, autentyczna nauka i medycyna zgadza się z tym, co mówi Bóg, ponieważ myśli pochodzące z serca powodują powstanie uczuć na nasz własny temat.
because the, the thoughts of the heart cause us to have feelings about ourselves, then, then what starts happening is our identity, who I believe I am.
Spójrz, co się wtedy dzieje.
See, nobody is walking around saying, I feel like a loser.
Co dzieje się w twoim poczuciu tożsamości? Często ludzie mówią, że czują się przegrani.
Now, some people reach the place, I guess, where they probably say that.
Może do nich nie należysz. Wspaniale. A może tak myślisz.
But the problem is most people walk around with this kind of vague feeling that they are gonna lose.
Prawdą jest, że wielu ludzi podejrzewa i spodziewa się przegranej. A więc to jest uczucie, a nie tyle słowa.
So it's a feeling, it's not so much words. Now, if this is how I feel about me, if this is, see, this is how I feel life goes for me, then every decision that I make is gonna be made based on the feeling and the belief that I'm a loser, that I'm gonna lose.
A więc jeżeli to jest faktem, że tak się czujesz, czyli jeżeli wierzysz i czujesz, że twoje życie ma się w taki sposób potoczyć, wtedy każda decyzja w oparciu o moje uczucia i moje wierzenia będą się potwierdzać w wydarzeniach, że jestem przegrany, że przegrałem.
See, it's just like Are fighting a battle.
I tak samo jest, kiedy toczysz walkę.
And I tell you, I will tell you, guard your heart.
Dlatego Biblia tak wiele razy powtarza: strzeż Twojego serca.
And we'll, we'll be looking at this scripture all through this whole series.
Zachęcam Cię, studiuj te wersety, te fragmenty, gdzie Bóg mówi o Twoim sercu, abyś go strzegł ponad wszystko, co robisz, ponieważ z niego wychodzi każdy jeden problem, z którym się zmagasz.
Guard your heart above all else that you guard, for out of it flows all the issues of life. Now, that word issues, and we've talked about this hundreds of times. I always talk about this. That word issues could have and probably should have been translated as boundaries or barriers.
Słowo problem mogłoby i prawdopodobnie powinno być tłumaczone jako granice albo bariery.
So it's saying the reason you gotta guard your heart is because out of your heart emerges the boundaries or the barriers that define your life.
A więc głównym powodem, czemu masz strzec swoje serce, jest to, że w twoim sercu rodzą się granice, warownie, które definiują i decydują o twoim życiu.
And you're going to the barriers, the boundaries that emerge out of your heart, because that's who you believe you are.
Przez co ty będziesz żył w tych określonych granicach, które pojawiają się w twoim sercu, ponieważ to jest to, kim ty wierzysz, że jesteś.
And so when I was fighting a battle for my life, you know, with kidney disease, when I was fighting a battle financially because I lived in poverty so long, you see, all of these things had been such a part of me for so long that the way that I saw myself, and I realized, I realized I didn't need to learn about prosperity.
Kiedy przez lata zmagałem się, walcząc o moje życie z moimi chorymi nerkami, kiedy zmagałem się finansowo i tak długo żyłem w biedzie, wówczas wszystkie moje doświadczenia były częścią mnie przez tak długi czas. To miało tak wielkie powiązanie z tym, jak sam siebie postrzegałem. Uświadamiałem sobie, że nie musiałem się uczyć na temat prosperity czy jakichś sukcesów.
I needed to change my beliefs so I saw myself as a generous and prosperous person.
Musiałem zmienić układ mojego wierzenia, a więc zacząłem sobie wyobrażać Boży obraz siebie jako opływającego w błogosławieństwa Boże.
And, and instead of trying to believe God to get money, I wanted to believe God in my heart for who I really was in Jesus.
I zamiast wierzyć, żeby Bóg mi dał pieniądze, pragnąłem raczej wierzyć w to, kim jestem w Jezusie.
Same way with healing. I didn't want to just believe God to be able to get a healing.
I to samo było z uzdrowieniem.
I wanted to see myself as a person that was whole and that was well and that was full of energy.
Nie chciałem wierzyć tylko po to, aby nabyć uzdrowienie. Chciałem widzieć siebie jako osobę wypełnioną Jezusem, uzdrowioną, pełną energii, życia.
Because you see, you can get a healing and then, and then you're, you're you may end up sick all the time because you gotta go back and get another healing, go back and get another healing, go back and get another healing.
Czasami możesz doznać uzdrowienia, a potem znowu wpaść z powrotem w chorobę i prosić o następne uzdrowienie, następną modlitwę i znowu wychodzisz do przodu w kościele.
And even though, you know, even though I've had a lot of battles, particularly in, in the last several years, I've had a lot of health battles because I was in a really bad automobile accident.
I nawet jeżeli zmagałem się bardzo wiele z moją kondycją zdrowotną i po uzdrowieniu moich nerek nie miałem już z nimi problemu, jednak po wypadku samochodowym wiele zaczęło się wydarzać.
I went for years and never had any health issues after I got healed from a kidney disease. So then this automobile accident, things start happening. But here's the deal. Even though I'm walking those things through, when they come, I, I still always win.
I mimo, że wydaje się, jakby jedno fiasko pojawiło się po drugim, ja wciąż wiem i wierzę, że wygrywam.
Even though I, even though I haven't resolved some issues in my heart, I still always win. I still always have the sense because I see myself as healthy.
Nawet jeżeli moje serce się zmaga z problemami, ja wiem, że wygrałem, ponieważ widzę się zdrowym, ponieważ widzę się pełnym energii.
I see myself as energetic. And it's the same way with every area of my life. So your identity is not just who you think you are, uh, intellectually or informationally, but it's who you feel like you are.
To się nie zmienia, mój wizerunek się nie zmienia na temat mnie, ponieważ moja tożsamość nie jest tym, kim myślę, że jestem, ale tym, kim czuję, że jestem.
And, and our identity, you know, we can have an identity on how we see ourselves health-wise.
Dlatego twoja tożsamość może opierać się na tym, jak widzisz się z punktu widzenia zdrowotnego, fizycznego, jak widzisz się może w relacji z innymi.
We can have a part of our identity is how we see ourselves in relationships. How do I see myself uh, in, in success and prosperity?
Czy wierzysz, że sukces albo błogosławieństwo może być częścią twojego życia?
How do I see myself as a spiritual person? How do I see my, you know, and, and, and any, any way that determines how I see or feel about me is an aspect of my identity.
Jak widzisz siebie jako duchową osobę? Każdy kierunek, który decyduje, jak się czuję lub widzę, postrzegam się, jest aspektem mojej tożsamości, bo to wszystko decyduje o moim życiu.
Now, the thing about my identity is this. This determines my program. This is my autopilot. Now, your autopilot is what guides when you're not deliberately trying to control your direction.
Jest to jakby moim automatycznym pilotem. Następnie twoim automatycznym pilotem jest to, co nadaje kierunek, kiedy ty celowo próbujesz nadać ten kierunek.
Now, see, we'll make these decisions. I'm gonna live a better, I'm gonna live a more Godly life.
Bo kiedy my uczynimy tę decyzję, kiedy będziemy zainspirowani uzdrowieniami, zobaczymy inne cuda, powiemy, o ja też tak chcę, jak to zwykle ludzie mówią, albo będziemy chcieli zakończyć nasz bałagan finansowy.
Or we'll, we'll get inspired. I healing really is mine. Maybe we'll have inspiration, okay? I'm coming out of this financial mess that I've been, you know, finances, you know, God delivered me from poverty. Jesus died to deliver me from poverty. So, so you know, we'll have these moments and we'll start moving forward, and, and literally we'll experience physical changes in our body.
Kiedy naprawdę będziesz chciał doświadczyć wolności od biedy, wtedy doświadczysz momentu i zaczniesz iść do przodu i dosłownie zaczniesz czuć zmianę w twoim ciele albo w twojej sytuacji, kiedy twoje emocje się zmienią, ale tak długo, jak to będzie wypowiadanie pustych słów, to nie będzie działać.
We'll experience emotional changes. We'll start having some success out of our life. But you see, as long as that's just mental, then we have to keep our focus on that so that our emotions keep us empowered and, and we're moving forward.
Dlatego musimy upewnić się, że nasza uwaga jest skupiona na Chrystusie, który jest podstawą wszystkiego, całej naszej wypływającej inspiracji, energii.
But it's really willpower and emotions as long as it's just mental Because the moment I stop deliberately putting forth effort, then you see my willpower reduces, my emotions change, and then I go back to my automatic pilot.
W przeciwnym przypadku będzie to zasilane jedynie naszą siłą woli i inspiracji, co jest zupełnym zaprzeczeniem tego, o czym mówię. Ponieważ w momencie, kiedy przestanę się starać, wtedy dostrzegę, że siła mojej woli się zmniejsza, moje emocje się zmienią, a ja znowu wrócę do moich starych śmieci, czyli tego automatycznego pilota, który mnie dotychczas prowadził, czyli moich starych nawyków, przyzwyczajeń.
And my automatic pilot is what I really believe in my heart. So, so no matter what progress I've made, I'll start drifting back to what my natural tendencies. You know, that's why we, in our heart physics program, one of the programs we have is called a, it's called a, a Living Healthy.
Czyli powrócę do tego, w co tak naprawdę wierzę w moim sercu. Dlatego niezależnie jaki progres już żeśmy dokonali, istnieje niebezpieczeństwo, że z powrotem będziemy odpływać na nasze stare myślenie, na nasze stare tendencje.
Because, you know, when it comes to weight loss and being healthy, the real truth is, uh, if you don't make this a part of who you are, you lose weight, you gain weight back. You get healed, you get sick again.
Bo tak jak mówiłem w moich innych seriach na temat zdrowego odżywiania, jeżeli nie uczynimy tego częścią swojego życia i tego, kim naprawdę jesteś w Jezusie, wówczas będziesz doświadczać uzdrowienia, a potem nagle choroba do ciebie powróci.
This has gotta be who you are. You gotta see, you, what you wanna do is you wanna establish your heart and who you are and what you have in Jesus. And then you wanna begin making life choices.
Zrzucisz wagę, a potem znowu przytyjesz, bo wszystko zawiera się w tym, kim jesteś.
You know, Proverbs seventeen twenty says, he that has a froward heart, and I'm reading from the King James, which I rarely do, says, he that has a froward heart finds no good.
Dlatego musimy ustanowić fundament tego, kim jesteśmy. Nie na podstawie jakiegokolwiek światopoglądu, tylko biblijnego, tylko tego, co mówi Jezus o nas, czyli tego, kim jesteśmy w Jezusie.
Now, a, the word froward means crooked. Now, a crooked heart is a heart that bends your perception on everything around you, because since the heart is the seat of who you are, it determines how you interpret information.
Bo dopiero wtedy jesteśmy w stanie podejmować właściwe decyzje na temat swojego życia. Przypowieści siedemnaście dwadzieścia mówią, człowiek przewrotnego serca nie znajduje szczęścia.
See, you, light comes into your eyes, but you don't really see with your eyes.
Przewrotny znaczy zakrzywiony, krzywy, a zakrzywione serce to takie, które zmienia cały nasz światopogląd.
Your brain interprets that and creates these images.
Skoro serce jest źródłem tego, kim jesteś, już wtedy nie jesteś w stanie widzieć i postrzegać świata w normalny sposób, bo to także będzie interpretować wszystkie sytuacje wokół ciebie w niewłaściwy, krzywy sposób.
Well, we look at the world around us and we interpret or translate the world around us in light of how we see ourselves. And so my heart can't twist any good thing.
Tak samo jak światło dochodzi do twoich oczu, do twoich soczewek, jednak twoje oczy tego nie widzą, nie odbierają.
It says, it says that a crooked heart can't find good things. And you see, if I don't establish my heart, I can't find and hold on to the good things that God has for me.
Jest to raczej interpretacja twojego mózgu, który przetwarza te obrazy, a który z kolei daje tobie sygnały o tym, co się dzieje wokół ciebie. Dlatego patrząc na ten świat, patrzymy i postrzegamy, rozumiemy wszystko wokół nas na podstawie tego, jak siebie postrzegamy.
So like Proverbs four twenty-one through twenty-three says, we gotta learn to guard our heart. And through this program, through the materials we're providing for you, we're gonna teach you not only how to guard your heart, but we're gonna teach you how to establish your heart.
Dlatego nasze serce jest w stanie obrócić każdą najlepszą, dobrą rzecz w coś, co będzie złe lub kwaśne.
Biblia naucza, że przewrotne, czyli zakrzywione, zakłamane serce nie widzi nic dobrego.
So that you are not drifting back and forth, so that you're not making a decision and starting out, and all of a sudden you find yourself going back to some old behavior or back to some old problem.
Dlatego jeżeli nie ustanowimy gruntownego fundamentu w oparciu o Jezusa, naturalnie nie będziemy w stanie postrzegać nic dobrego, a zwłaszcza tych, które Bóg dla nas przeznaczył.
But you're gonna set your course. You're gonna move forward. Your life's gonna be different. Let me tell you something. When you change the belief of your heart, the battle is over and you enter into what the Bible calls rest.
Więc jak Przypowieści cztery dwadzieścia trzy mówi, strzeż Twego serca bardziej niż czegokolwiek. Bóg nie chce, abyś się chwiał, abyś zmieniał decyzje w oparciu o sytuacje, które wydarzają się w Twoim życiu.
And I'm gonna tell you something. Rest is when you're, you're no longer fighting the battles, you believe the truth, and you're resting in what God has done in you, for you, and through you in the Lord Jesus Christ.
Abyś nie musiał zmieniać albo odwracać się od Bożych decyzji, które kiedyś podjąłeś, a które już dziś zwietrzały. I abyś nie musiał wracać do starych problemów, które kiedyś zwalczyłeś.
Stick around. I want to share and mentor you in my life with you in just a few minutes.
Bóg pragnie, abyś ustalił swój kierunek i był w tym niezachwiany, bo kiedy zmienisz Twoje wierzenie w Twoim sercu na Chrystusowe, wtedy Twoja walka, że tak powiem, z wiatrakami się zakończy.
I'm so excited to introduce you to my latest book, Moving Invisible Boundaries. Do you have a sincere desire to improve your quality of life? If you're committed to real personal growth and you want to do it through true self-development, moving invisible boundaries is a must-read.
Bóg pragnie, abyś osiągnął w nim pokój, którego nikt nie będzie w stanie Tobie wykraść. Możesz doświadczyć prawdziwego odpoczynku, czyli tego rodzaju, w którym już nie musisz walczyć sam ze sobą.
The wisest man who ever lived told us all of life's boundaries are a product of our heart.
Jeżeli naprawdę jesteś zdeterminowany, abyś wzrósł i w pełni posiadł pokój, którego tak bardzo pragniesz.
You see, you set your goals, you can train for maximum results and follow the same personal development plan that has worked for someone else, only to encounter that invisible boundary that always causes you to fall short.
Najmądrzejszy człowiek na ziemi powiedział, wszelkie bariery naszego życia są produktem naszego serca. Mógłbyś ustalić sobie cel i trenować się w jego kierunku.
You see, the truth is, unless you know how to expand on the beliefs of your heart, you'll always sabotage any success that takes you beyond your current boundaries.
Mógłbyś ustalić sobie i podążać za tym samym planem rozwoju, tylko po to, by sobie uświadomić, że bardzo często niestety i tak kończymy fiaskiem, ponieważ gubimy się często i znowu zaczynamy działać na podstawie naszej siły woli, konieczności nauczenia się kierowaniem wiarą w to, w co nasze serce wierzy, bo często nie jesteśmy w stanie wydostać się z naszych barier.
Or if you push past those boundaries, you'll probably experience some catastrophic event that pulls you back into the life that you've already lost. Moving Invisible Boundaries and accompanying six C D series have been forty years in the making.
Albo kiedy próbujemy się uwolnić, często jest tak, że pojawia się kolejna sytuacja, która znowu nas wrzuca do tego samego doła emocjonalnego albo myślowego, do naszych starych przekonań, które nas uprzednio tak niszczyły.
These principles have been proven in counseling sessions, drug recovery programs, personal mentoring, and by thousands who have in my program. This is designed to take you know, one of the ways give to the world.
Kiedy wiesz, jak zmienić wiarę twojego serca, wtedy możesz przesunąć jakąkolwiek niewidzialną granicę, barierę i doświadczać życia z Bogiem bez ograniczeń.
And buddy, I believe I know, I know you think, oh, he's about to ask us for something. Not what I'm about to ask you for. I'm asking you to invest in your own life.
Jednym ze sposobów dania czegoś światu jest inwestycja w twoje własne serce.
You see, the greatest gift that you can give to the world is the investment that you make in yourself.
Więc największym twoim darem dla tego świata może być inwestycja w twoje własne życie, ponieważ wtedy jesteś w stanie dać innym to, co Bóg pragnie im dać.
Because when you invest in you, you've got something to give to other people. I want you to know something. When you invest in yourself by purchasing books or programs or, or series that we offer, uh, eighty-five percent of every penny that you give goes into ministry that reaches people that you'll never meet this side of heaven.
Dlatego kiedy mnie słuchasz lub innych wspaniałych kaznodziei, kiedy czytasz Słowo Boże, kiedy rzeczywiście budujesz się tym wszystkim, co Bóg do ciebie mówi, wtedy inwestujesz w siebie, a także w cały świat wokół ciebie.
We will meet them in heaven. We will spend time with them. We'll stand reveals who we believe we are more than our abiding feelings.
Nic nie objawia wiary w to, kim myślimy, że jesteśmy, niż nasze własne uczucia albo nasze przeczucia.
But the truth is, we use our mind and our emotions to cover up those feelings, to escape from them.
Widzisz, my próbujemy użyć nasz umysł i nasze emocje, aby zagłuszyć te emocje albo uciec od nich.
That's why we turn the radio on so I can hear a song that makes me have different emotions.
Dlatego tak często włączamy radio, telewizję, uzależniamy się od naszych telefonów, aby one wniosły nam inne emocje.
That's why we pick up the phone to call somebody. See, so many people today can't spend quiet time because they, they hate those feelings that come.
Łapiemy za telefon, chcemy do kogoś dzwonić, bo widzicie, podświadomie ludzie uciekają od ciszy, ponieważ nie są w stanie znieść uczuć przestrogi wewnętrznej, bo nie wiedzą, co z tym zrobić.
They can't deal with these, these abiding feelings that emerge. Well, you know something? That's the only way you're gonna begin to identify How you really see and, and feel yourself.
Jednak przecież to jest jedyna droga, abyśmy sobie uświadomili, w jaki sposób się widzimy od wewnątrz.
Something I would really encourage you to do is take a piece of paper, and when this program is over, sit down and just say, uh, how do I really feel right now?
Dlatego chcę Ciebie zachęcić, abyś wziął kartkę i długopis i kiedy to nauczanie się skończy, napisz na kartce, jak się w tej chwili tak naprawdę czujesz.
And, and then throughout the day, just from time to time, pull that, pull that cell phone, pull that piece of paper, just write down, how do I really feel?
I kiedy cały dzień będzie mijał, myśl o tym pytaniu.
And you'll, you'll have to pause and get in touch with that.
Będziesz musiał się czasami zatrzymać pomiędzy różnymi sprawami w twoim życiu, aby zgłębić się, abyś usłyszał siebie oraz głos Boży.
But here's the most important part of how you can, you can do this. Take any scriptural promise, by his stripes I am healed.
Może powiesz, powiedz mi więcej, bo ja wciąż nie wiem jak. Weź jakąkolwiek obietnicę z Biblii i powiedz, Jego ranami zostałem uzdrowiony.
And then just wait and see what feelings emerge when I make that statement, because that's a, that's a true statement.
I poczekaj przez chwilę. Zobacz, jakie uczucia przyjdą, kiedy wypowiesz coś, co jest prawdą do twojego życia, coś, co Jezus już dokonał.
That's part of the finished work of Jesus. Uh, take another scripture that says, you know, all my needs are met in him.
Potem weź następny werset i powiedz, On zaspokoi wszystkie moje potrzeby.
How do I feel when I say that? And what you'll begin to do is you'll begin to realize that you have some really destructive beliefs about you.
Spytaj się, w jaki sposób się czuję, kiedy to wypowiadam. Bo to tobie pomoże uświadomić ci, jak daleko są twoje uczucia od prawdy, albo twoje własne wierzenia na twój własny temat.
And I don't want you to stay there. I don't want you to dwell on it. But as you, as you identify these, just acknowledge to God, I don't want this.
Bo kiedy to sobie uświadomisz i przyznasz się do tego sam przed sobą, możesz powiedzieć, Boże, ja tego nie chcę, to nie jest mój wybór.
I don't choose that. Even speak to the, the that emotion or that feeling and just say, I send you away.
Nawet mów do tych uczuć. Daj odpór tym negatywnym emocjom, uczuciom.
You're not from God.
Powiedz, nie jesteś od Boga, odejdź ode mnie, wszelka myśl.
And make a choice about how you want to feel. Now, ultimately, it'll get you to the place where you know how to write things on your heart.
I wtedy zdecyduj, jak chcesz się czuć. I zobaczysz, że wtedy znajdziesz się w miejscu, w którym pozwolisz Bogu pisać po tablicach twojego serca.
And when you get to where you when you get to where you understand how to write things on your heart, there's not a belief that you can't change really in just a few minutes.
A kiedy nauczysz się zapisywać Bożą prawdę w twoim sercu, wtedy zobaczysz, że nie ma krztyny rzeczy, wierzeń, których nie możesz zmienić.
And when you can change your emotions by just changing your attention, and when you can get your emotions and your feelings in harmony, you will stop wavering concerning the promises of God.
Kiedy będziesz w stanie zmienić swoje emocje, zmieniając swoją uwagę, kiedy będziesz w stanie zharmonizować swoje emocje i uczucia, wówczas przestaniesz być chwiejny co do obietnic Bożych.
You won't shift from this emotion to this feeling.
Nie będziesz już skakał z emocji na uczucia i tak dalej.
You know, you won't read the Bible and be encouraged and then get to thinking about your medical report and get discouraged.
Nie będziesz musiał doświadczać faktu, że najpierw jesteś zachęcony, a potem widzisz lekarza, który ci mówi, że umierasz i to cię zrujnuje.
You won't, you won't look at your bills and look at the promises of God and shift back and forth. You will become unwavering.
Nie będziesz rozdarty, kiedy zobaczysz opłaty i rachunki, które mogą cię rujnować, ponieważ będziesz niezachwiany w Bogu, będziesz wierzył Jemu, a kiedy to się stanie, wtedy oznacza, że wszedłeś na wyższy poziom, poziom, w którym wszystko jest możliwe w Nim, w Jezusie.
And I got news for you. When you become unwavering, that's when you have reached a place of rest, and the place where that's when you have reached a place of rest and the place where absolutely nothing is impossible to you.